Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przychodzę z szybką wiadomością, co musisz dziś usłyszeć. Mamy tutaj dwójkę monet, Królowa Mieczy oraz karta Diabła. Kochani, pierwsza karta pokazuje dwójka monet, że jesteś w trybie ciągłego żonglowania, obowiązki, decyzje, emocje. Próbujesz utrzymać wszystko naraz w równowadze. Na zewnątrz wygląda, że dajesz radę, ale wewnętrznie jesteś już zmęczona, zmęczona tym żonglowaniem, obowiązkami, nadmierną ilością pracy. Królowa Mieczy mówi o tym, że czas przestać się tłumaczyć przed innymi, ale też przed sobą. Masz w sobie jasność, masz w sobie prawdę i tak naprawdę tylko odkładasz moment, w którym zaczniesz nazywać rzeczy po imieniu, a bez tego żadna decyzja nie przyniesie ulgi. Na końcu karta diabła, zodiakalnego koziorożca. Diabeł pokazuje, że to, co cię trzyma, nie jest sytuacją. To jest przywiązanie, to jest lęk przed utratą kontroli, to jest lęk przed oceną, lęk przed zmianą, która być może wymaga więcej odwagi niż większość twoich decyzji. Co ważne, drzwi są otwarte, tylko ty jeszcze stoisz w środku. Ta wiadomość jest po to, żebyś zobaczyła, że masz wybór, że wystarczy jeden uczciwy krok w stronę swojej prawdy, a reszta zacznie się układać.